Cześć! Przychodzę dzisiaj z vlogiem, w którym to będę czytać dwie książki. Pierwszą z nich jest wypożyczona przeze mnie niedawno z biblioteki książka Juliana Barnesa Zgiełk czasu. Kiedyś o niej słyszałam i wydaje mi się, że to jest w ogóle książka o Szostakowiczu, o takim rosyjskim kompozytorze, o którym ja co nieco wiem, bo kiedyś się dosyć dużo interesowałam jego życiem. Jest to literatura piękna, nie za długa książka, więc zobaczymy, jestem ciekawa. A druga książka to jest coś już wprowadzającego w klimat świąteczny, czyli Kochany święty Mikołaju, Dębie Maccomber. Tę książkę mam od wydawnictwa Rebis, któremu bardzo serdecznie dziękuję, ponieważ dzięki nim mam okazję Wam o tej książce opowiedzieć. Nie ukrywam, że jestem trochę sceptycznie do niej nastawiona, bo to nie jest książka z mojego kręgu zainteresowań, ale jakoś tak mam w tym roku. Czuję już klimat świąt od jakiegoś czasu i bardzo chętnie sobie taką książkę świąteczną przeczytam. Myślę, że to będzie coś bardzo szybkiego, takiego coś na jeden wieczór, ale zobaczymy. No i cóż, odezwę się później z jakimś update'em. Dzisiaj jest w ogóle ekscytujący bardzo dla mnie dzień, ponieważ mój brat założył kanał na YouTubie i też będzie w nim opowiadał o książkach. Ja już z niecierpliwością dużą czekałam na ten film, więc idę oglądać.
Przychodzę z update'em, jestem mniej więcej w połowie obu książek. No i zacznę może od Zgiełku czasu. To jest przedziwnie napisana książka. Ja wiem, że to jest literatura piękna i ona może rządzi się trochę swoimi prawami, ale chodzi mi o to, że to jest książka pisana takimi krótkimi urywkami tekstu i one są bardzo często kompletnie od siebie oderwane, co sprawia wrażenie bardzo poszatkowanej narracji. Ona jest w ogóle strasznie chaotyczna też pod względem czasowym, bo cały czas mamy duże przeskoki i one naprawdę dzieją się ciągle. Drugą sprawą jest to, że to jest książka, uważam, kierowana wyłącznie do ludzi, albo przede wszystkim do ludzi, którzy coś mają z tym światem muzycznym wspólnego i którzy mają pewien szerszy kontekst. Bo ja trochę wiem o Szostakowiczu, wiem też trochę o historii muzyki i mi odniesienia do niej nie przeszkadzają, bo ja mniej więcej łapię, o co chodzi. Ale wiem, że gdybym nie miała tego backgroundu, nazwijmy to tak z obcego języka, to na 100% bym się gubiła, nie wiedziałabym totalnie, o co chodzi. Więc to trochę na minus. Mogłoby to być gdzieś wyszczególnione, że to nie jest książka dla każdego, albo może to jest książka dla każdego, tylko ja po prostu tak ją odbieram, a nie inaczej. Nie wiem, czy ja mam po prostu pewien problem z literaturą piękną, bo ja nie za bardzo lubię tego typu sposób opowiadania historii. Ale no też nie chcę zupełnie tej literatury pięknej odkładać i mimo tego, że ona mi się często, no nie to, że nie podoba, ale mam do niej zarzuty, to mimo wszystko chcę ją czytać, bo może kiedyś mój umysł będzie na tyle na poziomie, że on po prostu w końcu tę literaturę piękną załapie jakoś lepiej. Natomiast, kochany święty Mikołaju, to jest kwintesencja lekkiej lektury odmurzającej, otulającej Was ciepłym kocykiem niczym listy do M. Nasza bohaterka Lindy wraca do rodzinnego domu na święta. W pracy jej nie szanują, ona się czuje ogólnie wykorzystywana. Nie poszło jej bardzo w życiu prywatnym, ponieważ jej chłopak zdradził ją z jej najlepszą przyjaciółką. Także generalnie jest raczej kiepsko w jej życiu. No i oczywiście powrót do domu sprawia, że ona się czuje o wiele lepiej, ponieważ tam wszyscy otaczają ją miłością właśnie, ciepłem, zrozumieniem i po prostu pobyt w domu ją bardzo koi. Razem z mamą czytają sobie listy, które ona pisała do Mikołaja, kiedy była dziewczynką. No i ona postanawia teraz już jako dorosła taki też list napisać. I w jej życiu zaczynają się wspaniałe zmiany. Na przykład w liście Lindy prosi o jakąś dobrą przyjaciółkę, no i jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki właśnie odnawia kontakt ze swoją dawną najlepszą przyjaciółką, no i spędzają tam razem wspaniały czas. No i oczywiście też w tym liście pojawia się prośba o dobrego faceta. No i nie trudno się domyślić, że Podczas pewnego spotkania z koleżankami one idą do knajpy, no i tam okazuje się, że pracuje chłopak, który no trochę jej się podobał, kiedy byli w ogóle chyba w podstawówce. To były jakieś takie zamierzchłe czasy. No i słuchajcie, myślę, że już w tym momencie jestem w stanie przewidzieć koniec tej książki. No szok! Już teraz jest bardzo słodka, ociekająca wręcz taką hollywoodzką wersją romansu świątecznego. A mimo wszystko bawię się genialnie, jest super, ekstra przyjemna lektura na jeden wieczór i zamierzam ją właśnie tego wieczoru skończyć. Dobrze, dobry pies. Brawo, brawo ty, no, brawo. Korzystając jeszcze przez chwilę z tej pięknej zimowej aury, bo naprawdę pogoda jest cudna, to chciałabym Wam powiedzieć, że zrobiłam coś, przed czym się bardzo długo broniłam, bo wiedziałam, że po prostu wsiąknę w to totalnie, ale zrobiłam to i założyłam TikToka, na którego Was zapraszam. Dam Wam linka do niego pod filmem i <laughs> bawię się po prostu genialnie. Także cóż, no warto było.
Przychodzę z update'em kończącym już tego vloga. Udało mi się obie te książki skończyć. Jedna podobała mi się zdecydowanie bardziej niż druga. O dziwo, ta, która podobała mi się mniej, to jest Zgiełk czasu. Mi sposób pisania tego autora niestety bardzo nie przypadł do gustu, bo ta książka przez cały czas jest właśnie utrzymana w takim samym stylu. Są to krótkie fragmenty, dość mgliście ze sobą połączone. W ogóle cała książka jest podzielona na trzy części, aczkolwiek nie ma to wielkiego znaczenia w kontekście fabuły. Uważam, że postać Szostakowicza w tej książce jest wykreowana w bardzo specyficzny sposób, który nie do końca mi pasuje, bo ja po prostu tej postaci przez pryzmat tej książki bym nie polubiła, na pewno. I w sumie nawet popsuł mi się trochę obraz Szostakowicza, głównie przez jego bardzo dziwną relację z rodziną. W tej książce jest dość duży nacisk położony na relację Szostakowicza z kobietami i muszę przyznać, że no nie była to postać, która budziła zaufanie i budziła naszą sympatię, bo jego relacje właśnie z płcią przeciwną były co najmniej dziwne. Oczywiście jest tutaj ukazane to, w jaki sposób Szostakowicz był uwikłany w tą sferę polityczną i to było dość dobrze tutaj ukazane, ponieważ to była osoba, która przez całe swoje życie żyła w strachu przed tym, czy akurat jego twórczość w tym momencie wpisze się w jakby działalność partyjną i w partyjną narrację, czy też nie. Też ta książka zaczyna się w dosyć specyficznym momencie. Ja nie wiem, czy mówiłam o tym w poprzednim klipie, ale zaczynamy całą historię w momencie, kiedy Szostakowicz co noc czeka pod windą na to, aż przyjdą po niego urzędnicy i go aresztują za coś, co akurat, no powiedzmy, władza powie, że zrobił, że uczynił. To akurat mi się w tej książce podobało, że była tak mocno podkreślona relacja Szostakowicza z władzą polityczną. Niestety próżno tutaj szukać informacji na temat procesu twórczego. Tego było naprawdę jak na lekarstwo, a szkoda, bo no myślę, że to była na tyle ważna sfera życia Szostakowicza, że mogłoby to być tutaj nieco, nieco bardziej pogłębione. Także generalnie ta książka mi się podobała bardzo, bardzo średnio. Natomiast Kochany Święty Mikołaju, cóż mogę powiedzieć? Tak jak powiedziałam ostatnio, że już byłam w stanie się po połowie domyślić, co będzie dalej, no to się nie pomyliłam. To oczywiście nie jest literatura najwyższych lotów i myślę, że też nikt od tej książki tego nie oczekuje. Historia potoczyła się bardzo przewidywalnie, a jednak dostarczyła mi bardzo dużo rozrywki i takich całkiem przyjemnych emocji. I końcówka nawet mnie trochę rozczuliła, szczególnie tamte dosłownie ostatnie zdania. Oczywiście było to trochę nieżyciowe, trochę odklejone od rzeczywistości i sądzę, że No nie wiem, pokusiłabym się jednak o stwierdzenie, że praktycznie niemożliwe do wykonania. Oczywiście można się ze mną kłócić, ale no jestem raczej w takich sprawach realistką i staram się twardo stąpać po ziemi, więc no te wydarzenia z tej książki po prostu są dla mnie nierealne. Ale koniec końców książka mi się podobała, świetnie się przy niej bawiłam i mogę ją z czystym sumieniem polecić. A jeżeli już ja polecam książkę świąteczną, to znaczy, że naprawdę nie może być aż taka zła. Ja mam jedną teorię, w ogóle byłam przekonana, że jeszcze tutaj będzie pewien plot twist dotyczący tego Mikołaja z supermarketu. Ja mam swoją teorię na ten temat, jeżeli ktoś czytał tę książkę, to dajcie znać, co myślicie o tej postaci. Trochę żałuję, że nie zostało to wyjaśnione, a może po prostu to jest jednak wytwór mojej wyobraźni i tutaj nie ma co wyjaśnić. Koniec końców mi się ta książka bardzo podobała, fajnie wprowadziła mnie w świąteczny klimat, no i w sumie jeżeli inne książki świąteczne też są takie sympatyczne i cieplutkie jak ta, to kto wie, może jeszcze kiedyś w swoim życiu po taką pozycję sięgnę. A teraz kończę już tego vloga, żegnam się z Wami i mam nadzieję, że nie mieliście dosyć kontentu psiego, ale no po prostu tak urocze były te klipy, że aż nie mogłam ich tutaj nie zawrzeć. Tymczasem żegnam się z Wami, idę sobie zrobić kawę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Cześć!